Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc.
Ranking jakiś jest.
Porwij ją, gdy anioły śpią.
No powiedz, o, poczekaj.
Nie, no to trzeba zgłosić do werku.
Dziś żałuj sobie.
Dobra.
Słyszę się pierdolić w te
Jest na duszy
Kurwa, obudził się chuj z szóstką. Dawaj do wpysku. Kurwa, polizał.
To może sobie zmienię ten pokoik, zanim ci oddam
Ej, byłem u tego kowala.
Ale jak to zrobić?
Patrzy się śmiało na jej boskie ciało, gdy szczęka opada na raz. A obok ciebie przechodzą źrenice, jak dzisiaj księżyce masz blask. Czasy, terminy, zasadzki, miny, koniec tygodnia tuż, A później by ryba,
Możesz tepnąć, ja mu zrobimy.
No to później sobie zostawię.
Później by ryba do tańca sypie się Jest to będzie zwariowana noc,
Tak, będzie naczka raczej.
Maciek, jak coś to tepaj,
poczuj sobie bojownika i do tańca porwij wreszcie ją,
No ale mi jedzie chłop.
O kurwa.
gdy anioły śpią.
Jeszcze jedna.
Kurwa, no ale co, dali się zbejtować,
Dobra, jestem. Wiem, jestem w obsydianie już.
Oni są to zatrzymani jacyś, że kurwa dają się zbejtować na grzyba.
Dobra.
Nie popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew.
Trzeba zrobić. Tyle killi by było.
To ta popłata człowieka wzbogaca, gdy jest sobota
Kopię.
Do góry.
Nade mną.
Po prostu do góry?
Nie no, tak robię.
Później oblewa ulaniemu trzeba wino lać.
No i pięknie.
Tam jedna
Pozna przyczynę, dziewczyna ma przyczynę, gdy jej tu należy się bać.
To
Dobra.
No ale widzisz tylko sobie
Czasy, terminy, zasadzki, miny, koniec tygodnia tuż,
O kurwa, co jest? Ja się nada.
I tylko na nord.
Będzie zwariowana noc.
Nord i jesteś.
To ja miałem 20 do 0, mam 20 2
Poczuj sobie i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią.
Nawet nie.
Pół kratki.
No już jestem.
Dziś sobie wino lej, jest na duszy będzie
Jesteś
No dzięki, kurwa, Maciek akurat.
trochę lżej, nie popłynie z głębi serca wolności.
Dziękuję. Kolejna szóstka. 6, 7, 1. Tu mi mów, czy dobrze idę.
No,
Okej, do drugiej.
Mam idealny spektakl.
No i diamenty też już
Na ukos poszedłeś.
Wiem, o to chodzi.
Ciebie przedzieram się.
No, dobrze. I jeszcze jedna lub dwie. Jedna jesteś w sumie.
1, 2 i 3 diamenty. Jeszcze
Ja pierdolę, ty jakie to jest słabe. 6 3 3?
Czekaj. Czekaj, o. Dobra.
No ja nie mogę.
Dobra, jeszcze 4.
A wiem, jeszcze mi perły cofnęło.
Niego będzie. A ty?
O.
No jesteś.
Na inny serwer.
Pozdrawiamy kolegę.
No nie wiem, jak ty masz to lewy zrobić.
Więc nie pisz więcej.
Jezu, ale mnie dzisiaj ostro.
Dziękuję.
No tam wlej.
Ważne, że szóstka jest.
No jak?
No kurwa nie wiem.
500 ranku ma, to nie wiem, czy się opłaca.
Nie przycykało cię.
Nie no, git jest do tego. O kurwa, zaraz do dupy. A nie, chociaż...
Lepszego serwa.
Dobra, jebać go, trzeba dalej szukać.
No.
Ej, chce ktoś z was się wbić do na piątkę sensu, łatwo wbita jest.
Nie,
A nie, wbije się do niego.
Ja swoje ambicje mam, X-raya
W bok? Lewo albo prawo musicie powiedzieć. Czy do przodu jeszcze?
Kurwa, czy jak do przodu?
Jeszcze?
Już jesteś tam na czek?
Nie, jestem chyba za daleko już.
Nie, nie, nie. Bo ja...
Nie, jeszcze jedną.
A, bez kitu. O kurwa, witam. Ty, on masę robicie miał jak coś, on by mnie zajebał.
Lewy do tyłu.
Poważnie?
No.
Da się kopać, jak macie makro?
Nie wiem, ale zaraz kopię dalej.
To by się, kropeczka, powiedz, coś tam udzieliłeś na tym plocie?
Dawaj pierwszy, ja za tobą.
Ale wiecie, że się nie da tak, nie? Bo jak macie tu fortkę.
No bo
Da się.
No nie. A nie, da się, żartowałem.
Już cykałem, tak nawet ja. A ten po co się kurwa tu?
Nie wiem. Czekaj, to trzeba tamtego uderzyć.
Tak naprawdę to nie mój X-ray, to ktoś mi się włamał do domu, zainstalował go, zamknął
No już. No ja też. Zabijasz?
No i jedziemy, no.
komputer, wyszedł i... To nie moja wina, nie możesz mnie zbanować za taką błahostkę, stary, no przecież...
Czekaj, niech on wyjdzie stamtąd, dobra.
A, no, to nie moja wina, no chłopie, nie banuj, nie błagam.
No. Dobra, to klipuję. Trochę jeszcze mam do biegu. O. O.
Wiesz tam itemy.
Weź ten, zobacz, czy możesz gdzieś rozkopać od razu po itemsie.
Ty już nie widzę jeszcze.
No ja nie mogę.
I stary dół. Kotko ty?
Bo ja wychodzę.
A tam kurwa musiałbyś się go wycykać i tamtąd dopiero.
Na inny serwer dostałem bana, więc nie pisz więcej. Stary, dobrze wie, że to nie mój X-ray, ty i ja to wiemy, nie musisz mnie banować.
No, jestem. Ja pierdolę.
Stary, chłopie, proszę, bądź człowiekiem.
Dziękuję.
Proszę.
Pozdrawiam. Ale... Kurwa.
On ma jak coś, to jest lider gildii, możesz go panel, wiesz. Coś rozpierdolić jak chcesz.
Okolos. I ten kopie taką.
Halo, halo, tu Londyn, ona blondy, ja blondyn. No powiedz kochanie, czy masz mnie w planie? Me uczucie nie minie, bo ci mija.
Myślisz? Ja wolę poczekać na pewno.
Lecz fajnie na kawie, pogadać w Warszawie.
Leci.
Ale chłop,
No on mnie ten waczem zabije, kurwa. Dobra, zabiję go. Ej, to sobie wywalę to i to. Dobra, waczo, dawaj ten, dawaj szóstkę. Dziękuję. Ciach i ciach. Czekaj, jeszcze tego szybko zabiję.
Ja sobie wyjeb, jak będziesz to nie wychodzi.
Dobra.
Dawaj szóstkę pedale. Dziękuję.
Kardziok.
A, bez kitu.
Ej, zobacz, gdzie jestem, kropka.
No, jeszcze tak z 6 pereł <laughs> do góry. Jesteś pod nim już, dobrze jest teraz. No, dobrze.
Rasa kopie na szóstce? What the fuck?
Ja pierdolę, dobra, zabiję go. Mam to, z mojego powa będzie to nagrane.
Ja też mam.